Cześć was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was w kolejnym odcinku z serii Dzień z życia obywatela serwera Easy Life, tym razem odcinek bodajże 9, o ile dobrze pamiętam, bo już jakiś czas temu ten odcinek się pojawił, dłuższy czas temu, także była troszeczkę przerwa. Z tego, co się zmieniło, to aktualnie mam na koncie 35 tysięcy oraz kupiłem sobie działkę Świerki 21, odkupiłem ją od gracza Shimix, także bardzo dziękuję za sprzedaż, bo tutaj Shimixowi się ta działka już nie przydała. Generalnie chyba się przeprowadził po prostu na serwerze w inne miejsce, gdzieś indziej, a mi się jak najbardziej ona przyda. Dlatego też po prostu postanowiłem ją kupić, bo jest w mega fajnym miejscu. Mam nożyczki jakieś, czy nie mam nożyczek? Nie mam, to bo bym sobie kurczę obciął tą owcę. No, ale nie mam nożyczek, więc tego nie zrobię. W każdym razie jestem chory, zachorowałem przed chwilą. Była epidemia jakiś czas temu tutaj, bo chwilę awczyłem. O, jest, gracz błogosławiony zachorował, także idziemy na pogotowie. Pokażę wam, co robić, jak zachorujecie po prostu na serwerze. Wpisujecie pogotowie, pogotowie za chwilę po was przyjedzie. Przyjęto zgłoszenie, pogotowie jest w drodze. Chwilkę trzeba poczekać. Tu się pojawicie w ambulansie, tak wygląda ambulans, status w drodze do szpitala, defibrylator. No jesteśmy wewnątrz ambulansu, po czym ambulans przywozi nas już do szpitala. I teraz najlepiej jest zawołać po prostu lekarza, czyli poproś lekarz i wyskoczy wam błogosławiony prosi lekarza do szpitala. No i ekspert tutaj napisał, że idzie, najlepiej czekać w tym miejscu. O, i jest ekspert. I napiszemy witam. Zachorowałem. No i dobra, no i lecimy sobie za panem lekarzem. Tutaj mamy windę, lecimy w górę na pierwsze, na drugie piętro, albo to pierwsze jest, bo chyba pierwsze piętro jako parter pokazuje. No, także jestem tutaj. Powiedzmy, że sobie tu się proszę położyć, także my się tutaj kładziemy. Możecie sobie to odegrać, kładzie się na łóżko. O. I wtedy jakby wyskoczy akcję, czyli jakby wy wykonujecie jakąś akcję pisemnie. To jest taki, można powiedzieć, dawno odcinka nie była, zaczynamy poradnikiem. No ale pokażę wam, bo pewnie dużo nowych osób nie wie, jak się zachować po prostu i co robić, jak jesteście chorzy. Proszę karty pacjenta. Niestety nie posiadam karty pacjenta. Aktualnie nie mam karty pacjenta, jeżeli nie macie, to po prostu piszecie. Muszę wyrobić. Jeżeli nie macie karty pacjenta, to po prostu piszecie, że nie posiadacie i że musicie wyrobić. No i tutaj nam napisał Lekarz, ok, w takim razie zalecam wyrobić nową, jeżeli będzie dostępny recepcjonista. No i teraz generalnie odgrywacie po prostu, że tak powiem, taką akcję roleplay na czacie. Tutaj jak widzicie, ekspert założył aktualnie parę rękawiczek nitrylowych, wyciąga termometr, po czym go resetuje, prosi o zdjęcie czapki przez pacjenta. No to my sobie teraz odgrywamy, zdejmujemy czapkę i wpiszemy akcja, akcja, zdejmuje czapkę. No i odgrywamy sobie akcję, że zdejmuje czapkę. On nas tutaj mierzy teraz termometrem i zaraz powinien nam tutaj wyjść, powinna mu diagnoza, na co zachorowaliśmy, i będzie nam wiedział, jakie nam po prostu ma leki przepisać i potem po prostu te leki trzeba kupić. Jest, odczytano 37,4 stopnia, także mamy stan podgorączkowy. O właśnie, to jest też bardzo ważne, to jest to, czym się dzisiaj zajmiemy, czyli jak widzicie urodzinowa mega promocja oraz event urodzinowy, także zaraz wam o tej promocji powiem, jak tylko sobie ogarniemy tutaj, że tak powiem, tą akcję. Podwija rękawy pacjenta, ogląda skórę. No, także nam tutaj widoczna jest wysypka. Także on tutaj nam odgrywa z nami, że tak powiem. No i tak naprawdę jeśli chodzi o ten event urodzinowy, to trwa on od 8 do 21, także w tym momencie jest 16, więc jeszcze parę dni na skorzystanie z eventu, jak i promocji macie, także polecam jedno i drugie, bo naprawdę się opłaca i fajny event, i opłaca się również też z promocji skorzystać. Wyciąga karteczkę, po czym wpisuję receptę. Pudroderm potrzebujemy, czyli to jest coś na wysypkę, czyli po prostu dostaliśmy wysypki. Dostałem chyba, co ja tutaj dostałem? Dostałem dzielny pacjent, naklejkę, dostałem, aha, to jest mój hełm, dostałem receptę i dostałem lizaczek, także weźmiemy sobie, mógłby mnie pan zaprowadzić do apteki? No i teraz możecie poprosić lekarza generalnie, żeby nas po prostu zaprowadził do apteki. No i idziecie sobie za lekarzem, bo cały czas jesteście chorzy. Zjeżdżacie sobie w dół i tutaj wychodzicie i macie aptekę, gdzieś tu była apteka, ale wolę, żeby mnie zaprowadził, bo bym szukał długo. Ale już na filmie będziecie widzieć mniej więcej, gdzie iść, także nawet jak was ktoś tam nie zaprowadzi, to będziecie wiedzieć. Generalnie apteka jest w szpitalu na parterze tak naprawdę. No i tutaj mamy aptekę. O, mamy aptekę i mamy tutaj kuplek Pudroderm, cena 15 LC. Są różne leki na różne choroby, także kupujemy sobie to. Otrzymałeś lek zwalczający epidemię z twojego konta, pobrano 15 LC. No i teraz używacie po prostu i użyłeś leku, wyzdrowiałeś. Gratuluję. Dobra, dziękuję za pomoc. Życzę miłego dnia.
No, możemy mu dać jabłuszko za pomoc. No, generalnie to tutaj mamy różne leki, jest Ibuprom, jest, co tu jest? Jest Fonix, jest Aurofen, jest, aha, tu nie ma leków, a i tu są jeszcze jakieś leki. Mamy antybiotyk, mamy Gripex. No generalnie trochę tego tutaj jest. Oczywiście, żeby kupić taki lek, potrzebujecie mieć receptę. Ten lek wymaga otrzymania recepty od lekarza. Udaj się do niego po izbę, na izbę lekarską, bądź zawołaj lekarza, poproś lekarz. Lekarz was wtedy zbada, no i jeżeli mu wykaże jakąś tam daną chorobę, no to już wtedy kwestia wiedzy lekarza, już wam przepisze generalnie odpowiedni lek na odpowiednią chorobę, bo chorób na serwerze jest kilka. No i w zależności od tego, jakie pacjent ma objawy i co tam lekarzowi wyjdzie, taką dostajecie receptę. Włączę może, słuchajcie, dźwięk, tak na 50, tak na 50%. No i tyle w sumie. Dobra, generalnie tak, bo 7 minut, a my tylko żeśmy chorobę tutaj zwalczyli, także co ja mam dzisiaj wam do powiedzenia? Generalnie możemy sobie udać się na spawna. I generalnie oprócz tej działki, to jest chyba taka jedna z najważniejszych zmian, jeśli chodzi o cały, że tak powiem, gameplay na obywatelu, to jest po prostu zakupienie nowej działki. Tam będziemy budować sobie oczywiście domek, będziemy budować magazyn i tak dalej. Zobaczmy sobie, czy tutaj coś jest w tym. Nie ma nic. No to możemy sobie dać, powiedzmy, kobla na przykład możemy dać, może się komuś kobel przyda, 3 staki sobie wrzucę. Nie warto zawsze coś tam, powiedzmy, komuś oddać, możemy na przykład, nie wiem, 3 mięska też wrzucić, powiedzmy, no bo ja tutaj w sumie sam dużo nie mam. Okej, co my mieliśmy tutaj w tym Ender Chestie? Tu jakieś zdrapki, jakieś cobblestone'y. Dużo kobla było, bo sporo, sporo kopałem. A, no i tak, wracając, jesteśmy aktualnie na spawnie. Możemy sobie wpisać, słuchajcie, urodziny, jak sobie to jest do eventu urodzinowego. Jak sobie wpiszecie urodziny, to macie tutaj kilka, słuchajcie, że tak powiem, komend. Urodziny postęp. Urodziny postęp wyświetla wam postęp po prostu waszego eventu, czyli ile gości zaprosiliście, jaki jest postęp ogólny, czy wszyscy goście zostali zaproszeni, czy zamówiliście tort, czy zamówiliście świeczki, czy udekorowaliście przyjęcie, czy wydrukowaliście vouchery. Jak widzicie, nic nie mam zrobionego. Natomiast jeżeli sobie wpiszecie urodziny lista, to wyskoczy wam lista zaproszonych gości, których musicie znaleźć na serwerze oraz zaprosić. Na tym to polega. No i jest też urodziny promocja. Urodziny promocja. Jak to wpiszecie, to wyskoczy wam link do promocji. Jak klikniecie tutaj myszką klik, to wyskoczy wam link do forum, klikacie tak. Ja kliknę nie w tym wypadku, bo nie chcę, żeby mi przechodziło do forum, ale jak chcecie skorzystać albo po prostu zobaczyć, co jest na promocji, klikacie tak i na tej promocji jest bardzo kilka fajnych takich pakietów do zakupienia, które serdecznie polecam.
No, także jak widzicie też w jednym z tych pakietów tutaj jest, słuchajcie, miejsce honorowo odznaczonych graczy. Aby trafić na podium, trzeba zakupić pakiet urodzinowy i tam jest taki pakiecik, pierwszy pakiet urodzinowy, tak zwana paczka urodzinowa. Jeżeli to kupicie, to do końca czasu trwania tego eventu, czyli do 21 jesteście, wasz NPC jest po prostu tutaj wystawiony na tym podium takim i wszyscy gracze, którzy powiedzmy idą na autobus, mogą sobie zobaczyć, kto jest tutaj z NPC-ów, słuchajcie, wystawiony na to podium po prostu. No, także tak to wygląda. Generalnie taki, można powiedzieć, krótki poradnik, jak zacząć event. Aby ten event rozpocząć i zacząć z nim zabawę, musicie się udać tutaj między tymi apartamentami, praktycznie na samym spawnie jest tutaj, że tak powiem, słuchajcie, już wam pokazuję, jest tutaj technik.pl noob, jest NPC Nooba i teraz klikniecie sobie, w ogóle mega fajnie chłopaki zrobili, jeszcze zanim klikniemy, mega fajną robotę chłopaki zrobili z dekoracją tego parku. No generalnie mega dużo czasu zajęło to, żeby to wszystko tak przygotować, więc mega propsy za to. Te wszystkie latające tutaj takie lampeczki, lampiony i tak dalej, to jest mega, mega spoko. To też jest mega fajne. Macie tutaj happy birthday, no i tu macie jakieś baloniki i tak dalej, nie? Więc mega, mega fajna, że tak powiem, oprawa wizualna. Klikamy sobie. Cześć, chciałbyś pomóc nam w organizacji przyjęcia urodzinowego? Brakuje nam kilku rzeczy i przyda się każda para rąk. No jasne, w czym mogę pomóc? A, czyli ja powiedziałem, no jasne, w czym mogę pomóc? Myślę, że najpierw możesz poinformować wszystkich gości o przyjęciu. Wysłaliśmy do każdego obywatela zaproszenie, jednak nie każdy nam odpowiedział. Mógłbyś się tym zająć? Pewnie, czemu nie? Świetnie, trzymaj listę i zaproś wszystkich gości, którzy są tutaj wypisani. Wróć do mnie, gdy skończysz, a ja powiem ci, co robić dalej. No, więc pierwsze nasze zadanie to jest lista zaproszonych gości. Kliknij PPM, aby rozwinąć, także rozwiniemy sobie. No i mamy na tej liście tak, agenta Toma, burmistrza Joe, farmera Clementa, hutnika Willa, kierowcę Majka, księdza Petera, księgowego Andre, kucharza Marka, magazyniera Maxa, marynarza Siergieja, mieszkańca Lukasa, policjant Daniel, pszczelarz Marian, szef kawalerii, nie kawalerii, tylko kawiarni Dylan i turysta Martin. Generalnie niektóre z tych prefiksów tutaj nam mogą troszeczkę podpowiadać, gdzie oni są. Natomiast jeśli chodzi o na przykład takiego, nie wiem, mieszkańca, turystę, czy turysta, obstawiam, że będzie w porcie turystycznym. Nie wiem, gdzie te NPC są. Od razu mówię, że nie mam pojęcia, gdzie te NPC są, bo poprosiłem Nuba, że jak będzie rozstawiał NPC, to żeby mi nie mówił w ogóle, po prostu lokalizacji ich, żebym miał frajdę po prostu z, wiecie, z tego eventu. Po prostu, wiecie, no wiadomo, o co chodzi, żebym sam szukał, nie?
Kierowca to coś może być chyba co? Powiedzmy w autobusie? Nie, w autobusach kierowcy nie ma, nie wiem, w limuzynie na przykład może być kierowca, czy nie? W sensie będzie tutaj w tej limuzynie, no kierowca też w sumie może być wszędzie, nie? Nie, tu nie ma kierowcy. Chyba że jest tutaj jakoś może coś, nie, nie ma. Limuzyna pusta stoi, no niestety. Dobra, generalnie jeśli chodzi o tą listę, to na przykład policjant Daniel wydaje mi się, że będzie gdzieś na komisariacie, więc polecimy sobie na komisariat i spróbujemy sobie znaleźć tego policjanta Daniela. Polecimy sobie znaleźć tego policjanta Daniela, momencik, czyli sobie pójdziemy sobie tutaj, pójdziemy sobie na komisariat, salon samochodowy, pyk. 30 sekund, także słuchajcie, ja robię cięcie, żeby nie przedłużać i jak będę gdzieś tam w okolicy komisariatu, to zaraz się odpalę. Kurde, powiem wam, że tak jestem już na komisariacie i tak szukam tego policjanta Daniela i nie wiedziałem, że kurczę, policja ma własne prywatne jacuzzi na komisariacie, także oni się tutaj ładnie ustawili, że takie luksusy mają. Co tutaj jest? Tu mamy komendant, tu mamy pewnie jakieś stanowisko komendanta. No generalnie biegam, biegam i nie widzę żadnego, że tak powiem, tutaj policjanta Daniela. Także no trzeba jeszcze troszeczkę poszukać w każdym razie. Są jakieś takie mylące jest to, że tutaj czasem stoją takie zbroje policyjne, w sensie mundury policyjne i <laughs> myślałem już z daleka, że to jest jakiś właśnie policjant, ale podbiegam i niestety nie. Pol IC. Czy to jest tak normalnie zrobione, czy to jest... A, dobra, w sumie nieważne. Moment, coś sprawdzę. Sala, a nie, to jest sala przesłuchań, dobra. To jest sala przesłuchań, tu też jest sala przesłuchań. No nie, dobra, no to tutaj raczej, chociaż w sumie, kurczę, no nie wiem, no tu nie ma raczej. No w każdym razie dość ciężko jest, kurczę, tutaj powiem wam te NPC znaleźć, chociaż dopiero, a oni mają w ogóle nawet własną salę gimnastyczną z salą z halą do koszykówki, kurde. Ty, no taki komisariat to ja pierdzielę, to jest full wypas, naprawdę. Tu mamy jakąś salę zebrań prawdopodobnie, albo jakieś takie po prostu, to jest chyba jakaś sala zebrań, albo po prostu jakaś sala komputerowa. W każdym bądź razie, jak nie było tego NPC-a, tak go dalej nie ma i go nie mogę znaleźć, także słuchajcie, że tak powiem, robię cięcie, pobiegam sobie tutaj, poszukam jeszcze, bo tu jest jeszcze wejście na górę. Co to jest pod schodami ukryte? Mrożny tu był, Krzyś pozdrawia, Nerox pozdrawia, 2022, o 2021 nawet tutaj. Urni, jeśli to widzisz, to musisz wiedzieć, że jesteś mega osobą, pozdrawiam. <laughs> <laughs> Okej. Spoko, spoko, takie podpisy poukrywane jak są, to są mega, mega fajne z datami, bo można potem przyjść i zobaczyć to, wiecie, dużo później. Bo jak ja aktualnie to nagrywam, to mamy w sumie prawie, że koniec wakacji. No jeszcze w sumie 1/4 wakacji została. 2022, także jeszcze kawałek, ale już bliżej do września niż dalej. Także... Czy tu coś będzie? Nie, tu są jakieś gabinety policjantów chyba. Gdzie ten policjant może być? Nie wiem, naprawdę. Dobra, w każdym razie, bo to już trochę za długo będzie trwać. Ja robię cięcie, poszukam go, jak go znajdę, o ile go znajdę w ogóle, to wtedy, a to jakiś techniczny chyba pokój, co? Czy nie? Co to jest? Jakiś techniczny pokój, jakaś serwerownia, coś takiego. Dobra, w każdym razie jak go znajdę, to się włączę, jak go nie znajdę, to też się włączę, może znajdę jakiegoś innego NPC-a. Także widzimy się później. Dobra, słuchajcie, troszeczkę na łatwiznę poszedłem. Nie wiem, szukałem w tym komisariacie, może przeoczyłem, może nie, nie znalazłem. Ale na naszej liście znajduje się również, słuchajcie, szef kawiarni Dylan, dlatego tutaj też mamy tego Dylana, więc sobie teraz go zaprosimy, mam nadzieję, tylko nie wiem, czy mi teraz nie da, kurczę, questa na kawę. No właśnie, dało mi questa na kawę. No, także... O, dobra, no ale udało nam się od razu <laughs> zaliczyć zadanko. Następny, cześć Dylan, ja nie chcę zamawiać żadnej kawy, tylko chciałbym przypomnieć, to jak nie chcesz żadnej kawy, to nie zawracaj mi głowy, idź sobie. Aha, nie, to nie, nara. No to Dylan jest strasznie niemiły tutaj, z tego co widzę. No to tutaj nie udało się niestety go zaprosić. Okej, czyli mamy, o, i to jest mega, mega fajne, że jak widzicie, Dylan został wykreślony tutaj z listy, nie? Mamy tutaj jakby wszystkich dostępnych, Dylan został wykreślony, bo się nie zgodził na to, żeby przyjść na przyjęcie niestety, także no sorry, ale niestety nie mamy tutaj tego. Nie wiem, może turysta Martin gdzieś tu będzie w portach, kurczę, ciężko mi jest powiedzieć, ten odcinek będzie pewnie tak w 100%, że tak powiem, poświęcony temu poszukiwaniu tych NPC-ów. Mam nadzieję, że uda się je tutaj poznajdować, no bo generalnie chciałbym tego questa wykonać. Mamy już jednego, teraz tak, turysta Martin, tak? Jak on miał turysta... Turysta Martin. No mi się wydaje, że ten turysta będzie gdzieś w porcie, nie? Ale czy on tutaj będzie, nie mam zielonego pojęcia. No bo turysta to może być w sumie tak samo wszędzie jak nigdzie, nie? Znaczy, to znaczy w sensie chodzi mi o to, że nie ma żadnego takiego specyficznego miejsca, że tak powiem, no, że tak powiem, wydzielonego. Tutaj w zależności od tego, jak noob poukrywał ten NPC, w sensie jak technicznie, że tak powiem, no to nie wiadomo, gdzie on jest. Co tu jest w ogóle za tego? Trwa budowa, zapraszamy wkrótce. A, czyli tu budują dopiero, dobra. No, generalnie, no co? No na razie to nic nie widzę, chociaż co to jest w ogóle za blok tutaj? Czekajcie, co tu jest napisane? Ważne, jeśli masz słabego PC, radzimy wyłączyć partikle. Dziękujemy i zapraszamy. Co? Aha, tu jest coś. Okej, czyli tu jest na razie nie otwarte, tak? Czyli dobra, czyli na razie nie wchodzimy. Tylko czemu to jest taki kloc z wełny, nie? Tutaj, nie wiem, kto to zbudował tak naprawdę, no ale wygląda to dość dziwnie. Dobra, w każdym bądź razie tutaj raczej tego turysty nie będzie. O kurde, ale kościół ładny, ty. Kogo to jest kościół? Ej, ładne to. Aż sprawdzę, kogo to jest firma, nie? Kogo to jest firma? Zobaczmy. To jest firma Mediego. O kurde, czy jestem, czy to Medi budował ten kościół, czy to ktoś inny? Dobra, tam jest jakiś magazyn, to może nie będę... Albo zerknę tylko. No, tu jakieś takie techniczne rzeczy, nie będę tam wchodził mu do firmy. No, ale generalnie, kurde, nie wiem, Medi, czy ty sam to budowałeś, czy to komuś zleciłeś to budowanie, ale no, jeśli chodzi o kościółek, to ładny, szczególnie ten front mi się podoba, nie? Zarąbiście to wyszło. Mega, mega te wrażenie robi, nie? Tu widzę, się firmy porozbudowywały, wręcz wieżowce gracze postawili, co mnie w sumie cieszy, mega fajnie to wygląda. Tutaj też bardzo fajny budynek, tylko my tutaj już troszeczkę od tematu odchodzimy i zamiast, kurczę, tutaj, że tak powiem, szukać tych NPC-ów, to zwiedzam firmy, jakie gracze sobie tutaj pobudowali. Tu kolejne jakieś fajne budynki. No, generalnie mega, mega ładny styl tutaj sporo osób widzę ma. Tutaj też taki w miarę oryginalny budynek, chociaż tamte mi się bardziej troszkę podobają, ale też nie jest źle. Money Gift to jest chyba Krzysia, nie? Ta, to jest Krzysia chyba. Nie, to jest Iceblade'a, ale Iceblade to chyba pomocnik Krzysia jest i oni chyba we dwóch to prowadzą, tak mi się wydaje. No, ale generalnie no kościół moim zdaniem na pierwszym miejscu, nie? Tutaj jeśli chodzi o te budynki. No, dobra, lecimy dalej. Ponownie odezwę się, jak znajdę jakiegoś NPC-a, bo nie ma co tak przedłużać, a nie chcę, żeby ten materiał też trwał nie wiadomo ile. Dobiegłem do zajezdni autobusowej, no i szukam cały czas, tutaj ktoś za mną biegł przed chwilą, o, biegnie sobie pan Dawid. No, szukam sobie cały czas tego kierowcy, może to jest jakiś kierowca autobusu czy coś takiego, no ale nie wiem, nie mogę totalnie znaleźć, nie? Tak biegam, biegam po tych, w okolicach tego portu, bo tutaj niedaleko jest ten port turystyczny i kurczę, no nie mogę znaleźć, także szukam dalej, słuchajcie.
Okej, kolejny, słuchajcie, NPC, jakiego znalazłem, to jest przecież marynarz Siergiej, który znajduje się niedaleko spawna, praktycznie no kilka kratek, także mamy tutaj pana Siergieja. Ahoj Siergiej, dobrze ciebie znowu widzieć, nie wiem, czy słyszałeś, ale niedługo odbędzie się impreza urodzinowa, będziesz wtedy w porcie? A no tak, przyszło coś do mnie na maila, ale akurat był sztorm i nie mogłem zająć się tym. Dzięki za przypomnienie, postaram się do was dołączyć. No, także mamy tutaj Siergieja już zaproszonego, czyli mamy Siergieja i Dylana, udało mi się znaleźć, lecę w dalsze poszukiwania tutaj, ale ten film już będzie troszeczkę pocięty. Jak znajdę, to się będę włączał, jak nie znajdę, to się nie będę włączał, bo no nie ma sensu, żebym tak powiedzmy nagrywał 40 minut, jak biegam tylko po mieście i szukam tych NPC-ów, jak będę znajdował, to będziecie to widzieć, jak nie, to nie. Jeżeli się zastanowię, czy wszystkie wam pokażę, żeby wam nie psuć eventu, nie? Dobra, słuchajcie, widzę kolejnego NPC-a, jestem aktualnie w kościele, także mamy, kurczę, tutaj następną osobę. Witam pana księdza Petera. Szczęść Boże, proszę księdza, został ksiądz zaproszony na imprezę urodzinową, jednak nie otrzymaliśmy od księdza potwierdzenia przyjścia. Czy planuje ksiądz zaszczycić nas swoją obecnością? A no tak, przypomniało mi się, faktycznie na coś miałem odpisać, ale to już nie te lata młodzieńcze. No dobrze, oczywiście, że przyjdę, dziękuję za przypomnienie, z Bogiem. No, także mamy kolejnego, słuchajcie, mieszkańca naszego pięknego miasta zaproszonego, także pan ksiądz chyba nie powinno tak być, ksiądz Peter jest zaproszony, lecimy szukać dalej. Dobra, kolejnym NPC-em, którego w sumie znalazłem i nie było to ciężkie, jest hutnik Will, także Willa możemy sobie tutaj oddać zadanko, w sensie nie oddać, tylko go zaliczyć. Cześć Will, wpadniesz do nas na przyjęcie urodzinowe? No spoko, postaram się być, ale nie obiecuję, ponieważ ostatnio w hucie jest od groma pracy i nasi pracownicy nie wyrabiają się z tym sami, muszę im pomóc. No, także kolejny NPC jest zaproszony, także hutnik Will z huty został zaproszony. Lecimy dalej, jeszcze może jednego albo dwa NPC wam pokażę, reszty nie będę wam psuł niespodzianki. No i wtedy już, że tak powiem, pójdziemy sobie oddać zadanko i na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Okej, słuchajcie, ostatnim już NPC-em, jakiego wam pokażę, jest, słuchajcie, pszczelarz Marian, który jest tutaj na tej liście zaznaczony, bo to są takie dość oficjalne NPC. Oficjalne, może niektóre mniej oficjalne, aczkolwiek bardzo łatwo jest je znaleźć, a nie chcę wam psuć też całego eventu, więc ja już sobie, że tak powiem, tamte NPC zaproszę poza nagraniem i po prostu pójdziemy do NPC-a PL Nuba, do tego parku tam i zobaczymy, co nam powie. I wtedy zakończymy odcinek, bo to nie ma co już tak przedłużać tego, także uwaga, zapraszamy sobie.
tutaj NPC-a i zobaczymy sobie, co on nam tutaj powie. Dzień dobry, panie Marianie, widzę, że pan ręce pełne roboty, że pan ma ręce pełne roboty, powinno być, <laughs> więc chciałbym tylko zaprosić pana na imprezę urodzinową. Wpadnie pan? O, dzień dobry, no dobrze, niby ostatnio mam dużo do roboty tutaj w gospodarstwie, ale przy okazji, gdy będę w mieście, zajadę do państwa, dziękuję za zaproszenie. No i generalnie mamy kolejnego NPC-a zaproszonego, także ja, że tak powiem, robię cięcie, pozapraszam sobie kolejnych tych NPC-ów pozostałych, którzy nam zostali, czyli udało nam się zaprosić Willa, Hutnika, księdza Petera, marynarza Siergieja, pszczelarza Mariana i szefa kawiarni Dylana. Jeszcze został Martin, Daniel, Max, Mark, Andrea, Mike, Clement, Joe i Tom, także kilku ich tutaj jest. No i co, ja robię cięcie, idę ich pozapraszać, nie będę wam spoilerował, gdzie oni są i tak dalej, żeby nie psuć wam zabawy. I widzimy się już na końcu podczas oddania questa. Dobra, słuchajcie, udało się znaleźć praktycznie wszystkich. Byłem u Toma, byłem u Joe, byłem u farmera Clementa, u hutnika Willa, u Mike'a, u Petera. W ogóle z Mike'iem śmieszna historia, bo praktycznie koło niego przechodziłem i totalnie go nie zauważyłem. Okazało się, że w ogóle policjant był gdzie indziej niż go szukałem. Andre, Mark, Max, Siergiej, Lukas, Daniel, Marian, Dylan i Martin zostali również zaproszeni na naszą tutaj uroczystość, dlatego idziemy tutaj do PL Nuba. Cześć, zaprosiłem już wszystkich gości, co mogę teraz zrobić? No i uwaga, co my teraz będziemy musieli zrobić? Zobaczmy sobie. Naprawdę? Tak szybko? Dobry jesteś, skoro już zaprosiłeś wszystkich, to teraz możesz pomóc przy torcie. Udaj się do Marka, a on powie ci, czego potrzebuje do zrobienia tortu. Marka? Jakiego Marka? No i teraz uwaga, Marek to jeden z naszych gości, zresztą sam u niego byłeś, więc powinieneś wiedzieć, gdzie on jest. Dobra, Marek to był kucharz chyba, nie? Marek czy Mark? On był Mark chyba. A, kucharz Mark, dobra, czyli Marek, Mark, no w sumie wiadomo. Dobra, w każdym bądź razie na dzisiaj koniec. Następne questy pojawią się w następnym filmie, który się powinien pojawić jakoś prawdopodobnie na dniach, albo nawet już po zakończeniu eventu. Zobaczymy, żeby wam nie spoilerować, gdzie znajdują się pozostali, że tak powiem, tutaj uczestnicy, a właściwie goście naszej zabawy. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, bo to bardzo motywuje do nagrywania większej ilości filmów. Zostawcie komentarz, jak wam się w ogóle, napiszcie, jak wam się w ogóle podoba, słuchajcie, event, bo moim zdaniem jest naprawdę mega git.
Także polecam serdecznie spróbować. Polecam również skorzystać z promocji, która ta trwa do 21 sierpnia, więc jeszcze troszeczkę czasu macie. Linki oczywiście znajdziecie w opisie i przede wszystkim zapraszam na serwer easylife2.pl na wersję 1.16.5. Oczywiście dane do serwera również znajdziecie w opisie filmu. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę, zostawcie suba, zostawcie komentarz. Trzymajcie się, na razie, cześć.